Siemson Klemson z tej strony Golden Luna, a to kolejny odcinek z Minecraft na moim kanale. Przed rozpoczęciem zostawcie tutaj subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Wpadajcie na mojego TikToka Magister_Podłoga Prosek, dajcie follow i spam, ja to wszystko oddaję. I oglądajcie ten filmik do samego końca. A jeżeli wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. I to jest kolejny odcinek z serii Przygoda w Minecraft. Po prostu przygoda, słuchajcie. Po prostu, tak po prostu, nie? Ale tak. Chciałam powiedzieć, że lecimy z odcineczkiem, ale tak, myślę, że dziś sobie rozbudujemy naszą chatkę. Tak, to będzie spoko pomysł. Pójdziemy jeszcze może czegoś w wiosce poszukamy, ale nie wiem, nie sądzę. Ale tak. Weźmiemy sobie najważniejsze rzeczy, siekierę mamy. Dobra, słuchaj, ta. Weźmiemy to, co najważniejsze i tak. O, ale to pochodnie dziwnie wygląda, ale to nieważne. Tak, myślę, żebyśmy sobie może zrobili coś z żelaza, albo po prostu trochę jakiegoś armorku. Boże, tu jest crafting. To byśmy, słuchajcie, zróbmy sobie buty. Będziemy zbierać na spodnie, nie? Tak, myślę, żeby sobie buty zrobić. To będzie spoko pomysł, będzie trochę większe i lepsze uzbrojenie. A więc tak, mamy budki i już się robi noc, więc my pójdziemy spać. Słuchajcie, pójdziemy do kopalni sobie wykopać jakieś surowców, bo będziemy domek rozbudowywać. O. I potem jak rozbudujemy, to sobie, słuchajcie, weźmiemy podłogę, polepszymy czy coś takiego, po prostu sobie zrobimy podłogę, nie? Więc tak. To była chyba owieczka, tu jest ten krzak. Co mówiłam, że on jest piękny albo po prostu fajny, nie pamiętam już. Ale myślę, żebyśmy kawałek poszli do tamtego cave'a. W sumie ja bym poszła tylko po koblaner. Słyszeliście to? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale tak słuchajcie, na razie sobie weźmiemy tylko cobblestone'a, bo tak słuchajcie, na razie chcę trochę po prostu go i tego wziąć surowca. Dlaczego? Ponieważ ja planuję zrobić takie filarki z kobla, nie? Bo wiem, że tak minecraftowe domki mają najczęściej, takie podstawowe są, tak w cudzysłowiu, nie?
Ale tak, no myślę, że po prostu zrobimy to z kobla, potem jeszcze może nazbieramy drewna i dziś to będzie taki odcinek, wiecie, luźny, jak będziemy budować, wiecie, rozbudowywać ten domek, no bo w sumie by był bezsens, jakby to by była taka baza, a obok po prostu zwykły domek. No więc słuchajcie, wiem, że was boli moje kopanie, ale no musicie to przeżyć. Ja po prostu się skupiam bardziej też, bo ogólnie ja jak oglądałam wczoraj ten filmik, jak go montowałam, no to było słychać, że na początku jak tak przykładałam mikrofonek do ust, no to wiecie, tak szumiało strasznie. A potem to trochę mnie za bardzo nie było słychać. Słuchajcie, ja właśnie nie wiem, czy mnie będzie słychać, czy nie. I ja się staram tak brać ten, wiecie, to do twarzy, aby mnie było jednak słychać. Czekajcie chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. O tak, myślę, że mnie teraz będzie słychać, a więc tak, my lecimy. Lecimy rozbudowywać domek. Ja nie wiem, może mnie będzie słychać, może mnie, ale zobaczymy. Słuchaj, to nie sondaże, aby mnie było tak dobrze słychać, ale no, słuchajcie, musimy to przeżyć, musimy. Ja muszę sobie chyba po prostu jakoś, nie wiem co na to sprawić, jakąś podstawkę czy coś. No serio, masakra. Gdzie jest ta nasza buda w ogóle? Halo, halo, tutaj jest, ja ślepa jestem, ja zawsze jestem ślepa, słuchajcie, ale tak. Myślę, żeby te wyjazd z tymi słonecznikami zrobić. O tak, przesadzimy je, bo słuchajcie, ja nie chcę ich tak kompletnie niszczyć, tak totalnie, bo po prostu to będzie słabo trochę wyglądało, jak takie odludzie będzie, nie? Jeszcze z dala od wioski to pomyślał, że jakiś gbur tu mieszka, czy ktoś, nie? Ale nieważne. Myślę, żebyśmy sobie tutaj zrobili tak, wiecie, jakby filarki czy coś, bo ta chałupa, żeby była większa, nie? Tak zrobimy. Jak ja to zrobiłam jakoś. Tak. Jedna wypustka. Tak. Ty, dobrze jest. Więc tak jedna wypustka tak w bok. A tak. Słuchajcie, ja myślę, że to jest dobry w sumie pomysł na takie budowanie, aczkolwiek nie jestem pewna.
Dlaczego mi się cały czas wydaje, że to jest creeper? Nieważne. Dobra. Ale tak, w sumie 4 do góry możemy tu od razu zrobić. Także 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i 4. Słuchajcie, właśnie ja się staram robić jak najlepiej, żeby mnie było słychać. Ale nie wiem, dlaczego ciągle mnie tak słabo słychać. Prawda, masakra jakaś. 3, 3, 1, 2, 3 i 4. Dobra, myślę, że sobie to już powoli będziemy niszczyć. Nie. Nie. Nie wiem, o co mi chodzi, ale tak. Kurde. Noż jeszcze, żem spadła. Brawo ja. To w ogóle chyba zrobiłam na 3 bloki bodajże, ale nieważne. Tą skrzynkę sobie nie chcę mi się już rozwalać i to na razie tak zostawmy. Bo w sumie jak mamy go poszerzać, tak jakby ten domek, no to raczej chyba nie będzie przeszkadzać, nie? Jezu, ja muszę też myśleć, żeby tego kobla nie rozwalić, bo wiecie, ja jestem taka mądra, że mogę rozwalić tego kobla, ale to nieważne, nie? Jak trochę wybudujemy ten domek, całego nie zbudujemy na pewno, na 100, a nawet na 200% dzisiaj, więc no. Chciałam kichnąć, ale chyba już nie kichnę i dobrze, i dobrze, i dobrze. I słuchajcie, na 100, a nawet na 200% tego całego nie wybudujemy, chyba że będziemy mieć szczęście i się będziemy streszczać, ale napiszcie w komentarzach, ile mają trwać tak minimum te odcinki, czy takie, że wiecie, gdzieś tak Boże, jakie 1, 2, gdzieś tak 18, 20 minut, coś takiego napiszcie, bo ja nie wiem, bo zaraz, bo jak nagram taki trochę, wiecie, krótszy, no to będzie, że by dłuższe odcinki, a jak takie trochę dłuższe, to będzie tak za krótki, więc napiszcie i nie musicie, i nie piszcie sekund, nie, tylko po prostu minuty, że ile minut ma być. Dawać. No tak, weźmy sobie to tutaj. O, tak sobie zrobimy. Pyk, pyk, cyk, będzie fajnie. Pyk, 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 pyk. Znów coś źle postawiłam jak zwykle. Nie, jak to ja. Kurcze, blade. Źle to zrobiłam jak zwykle. Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. O tak niech będzie. O, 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 o.
To sobie rozwalimy tutaj. Pyk, pyk, cyk, pyk, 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 pyk. Suń się świnka. I tak ogólnie rozwalimy sobie to, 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 to. I będziemy tak to dalej budować. Myślę, że o taka jak coś to sobie popoprawiamy to wszystko, nie? Będzie gitarka. Jezu, dlaczego, słuchajcie, ten Minecraft mi tak życie utrudnia? Ja naprawdę nie wiem, co ja robię nie tak. No dobra, może po prostu nie znam się na to wiele czego. Dobra, jeszcze dirta nam jednego zabrakło. Super, po prostu, albo dwóch. Zbierzmy sobie te dwa. Pierwszy raz w Minecrafcie mi dirta brakowało. Naprawdę. Naprawdę. Ja w ogóle staram się czasami grać, wiecie, kozacko, ale czasami tak tak ja teraz nie gram kozacko, teraz gram nubsko. A więc no, kurde, nie gadaj ta, że się noc robi. Co ja mam z tym shiftem? Dlaczego on się tak robi ciągle? Kurde, całkowicie te słoneczniki zniszczę, słuchajcie. Wykoszę trawska, że nie wiem, ciągle mi się wydaje, że tam creeper stoi, chociaż to nie creeper. Chrystusie. Słuchajcie, trzeba będzie te trawska wykosić. Naprawdę. Jeszcze pewnie jak ich nie wykoszę, no to pomyślę, że to że będzie szedł creeper i ja takie, a nie, to nie creeper. To tylko słonecznik, a tu tarabach. To był creeper, dlatego słuchaj, ta trzeba ten. No. Wykosić się, no. Nie wiem dlaczego. O, nie wiem dlaczego się zacięłam, ale tak. Budujemy dalej. Chciałam powiedzieć kosimy, bo Jezu, ja tak dziwnie czasami gadam. Tu myślę, żeby sobie zostawić podwójne, aczkolwiek tu jest 3, tu jest też 3. No to będzie podwójnie, słuchajcie. Ale myślę też, żeby tutaj zrobić też takie filarki z kobla. To będzie chyba w sumie dobry pomysł, żeby to się tak nie zlewało. Potem jeszcze weźmiemy sobie piaseczek, zrobimy szybę i będzie okejka. O tak sobie to od razu myślę, żebyśmy połączyli. O tak będzie. Pyk, pyk, cyk. No i myślę, że będzie gites majonez. Tutaj właśnie ja najczęściej mam taki problem, czy tu zrobić drewno, czy kobla. Myślę, że drewno. Będzie gitarka. Tu też zrobimy drewienko. Słuchajcie, myślę, że mi ładnie ten domek wyszedł. Ocencie go od 1 do 10. A więc tak, aha, bo ja chyba jedzonkę nie miałem. Chyba że dopiero teraz mi zabrał. O jedzonko to okejka. Ale tak, musimy się najeść.
I potem może pójdziemy ten po jakieś żelazo, chociaż nie wiem, bo w sumie był cel na domek, no bo chciałam sobie armor też zrobić, nie? Takie wiecie, uzbrojenie. O, zaraz i tak będziemy musieli iść do cave'u jakiegoś, bo nam się kobl kończy, nie? Bo coś, słuchajcie, trochę duży ten projekt, ale nie aż taki duży, bo ja nie będę miała zaraz czemu, jak umeblować go. Nie? Ale tak, nieważne. No, mówiłam, że tu mi nie wjedzie tyle. Znaczy, że zabraknie, nie? Bo wjechać wjedzie, nie? Zabraknie. Nie no, słuchajcie, ja sobie robię łopatę i tutaj robię kopalnię, nie w chałupie. Może kiedyś w chałupie zrobimy, co wy na to? Ale dobra, żelazna łopata. Kurde, dlaczego ja to tutaj robię? Słuchajcie. Ajajaj. Żelazna łopata. W ogóle niektóre graty odłóżmy do skrzynki, nie? Po co nam one? Zaraz znów dirta nam zabraknie. Albo coś będę ględzić, że dirta mi brakło. Pochodnie w sumie możemy wziąć. Aczkolwiek nie jestem pewna. Ale tak, nieważne. To tak, gdzie kopalnię robimy? Myślę, że gdzieś tutaj. Boże Chrystus. Myślę, że gdzieś tak tutaj, tak na dwa będzie ok. A więc tak, jest nam patent taki, no nie wiem, jaki to jest patent, ale ok. A i słuchajcie, plus wymyśliłam tego przed chwilą, przecież będziemy mieć od razu kobla. Tak, tak. I może jakiś węgiel znajdziemy, żelastwo, bardziej mnie by żelastwo interesowało. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nie będziemy marnować kobla, więc załatamy to dirtem, chociaż wiem, że to boli, ale nie będziemy też stone'a przepalać. Hihi. Wiem, jest... Ty, słuchajcie, jestem trochę mądrzejsza, nieprawdaż? No zawsze byłam trochę taka, wiecie, głupsza. <laughs> Nieważne, nie było tematu. Ale tak. Po prostu sobie to pokopiemy trochę. Po co stawiać pochodnie? Nie, zaraz i tak będziemy mieć troszkę kobla, nie? Myślę, że tyle będzie wystarczyć, bo tam chyba jednego bloku i po prostu nie mieliśmy, ale to nieważne. Tutaj postawmy pochodnie, już się stąd zmywamy. Jak coś, to ten sufit poprawimy, nie? I będzie ok. A tak jak mówiłam, jednego bloku brakuje, ale mamy ich więcej i w sumie spoko, nie? No. 1, 2, 3, 4. O, tu na próbę postawmy. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 2, 3. Dobra, słuchajcie, w sumie może to zamienimy na kobla, żeby było fajnie. No to chyba w sumie niesymetrycznie zrobiłam, ale nieważne. Słuchajcie, zaraz będę poprawiać, no bo to mi coś nie pasuje, ale w sumie niech będzie tak, niech będzie. Tum, tum, pum. Niedługo sobie też w ogóle może farmę zrobimy w wiosce, bo tutaj mi się, wiecie, nie chcę po prostu, no, marnować tych trzech sztuk. Dlaczego ja tu wraz drewno postawiłam? Chrystusie Nazarejski. Nie chce mi się wraz tego, no, znów łazić, kopać. Boże, no po prostu nie chce mi się łazić, kopać do kopalni po żelazo, skoro, bo kiedyś myślałam, że to był głupi pomysł wykorzystać żelazo, bo ja kiedyś tak zrobiłam z diamentami, że miałam jeden diament, to wzięłam z, słuchajcie, po prostu zrobiłam z tego łopatę i bardzo dużo nią nakopałam, nie? Ale tak, mówiłam, że nie chcę tego niszczyć, ale... Słuchajcie, mówiłam, że nie chcę tego niszczyć, ale niestety muszę. Tak trzeba. Muszę, niestety. Ale tak. To zniszczymy i uwaga. O, tu będzie trzeba uważać. A, akurat się no na styk prawie, że nie, ale nie mieliśmy tylko aż tak dużo, więc no good, good. Good, good, good. Myślę, że podłogę zrobić taką mieszaną, albo wiem, przypalimy sobie i zrobimy stone bricki. Stone bricki będą dobrym pomysłem, moim zdaniem. Nie wiem, o co mi kaman naprawdę, ale tak. Stone bricki są potrzebne do szczęścia. Skrzyni myślę, że nie będziemy na razie stawiać. Postawimy sobie crafting. Łóżko jakby trzeba było iść spać, bo wiecie, graty znów trzeba będzie sprzątać. Ale tak, nie wiem, czy pomieszać te stone bricki, czy jedne zrobić. Myślę, że jedne. I plus jest taki, że będziemy musieli czekać. Nie wiem, jaki tu jest plus, ale tak. Tu jest świnka, okej. Chciałam, żebyśmy gdzieś pochodzili, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, pierwsze stone bricki możemy zrobić. 4, zawsze coś. A, możemy sobie w sumie w tym czasie przekopać to dziadostwo. Tego dziada możemy sobie przekopać. Słuchaj, to odcinek trwa trochę, ale nieważne, nieważne.
No, w ogóle słuchajcie, mi się wydaje, że w poprzednim odcinku w opisie napisałam, że z kamerką to jest, ale nie pamiętam, ale jak już nie będę tego nagrywała z kamerką, bo wiecie, jak to jest na telefonie, będzie się paluchami zakrywać. Więc no. Trochę taki minus. Trochę bardzo minus, tak. W ogóle tak, myślę, żeby to z emeciskiem nagrywać. W ogóle z różnymi osobami możemy to nagrywać. Może tu być tak. Emecisko, Kinczaja, Gabryś. Chociaż nie wiem, i może Natalia? Co wy na to? Myślę, że spoko opcja i wiecie, taka ekipka zawsze. Nie jest to jakaś duża ekipka, ale wiecie, taka brygada antywszystko my jesteśmy. O, więc no, chyba taka ekipa może być, nie? Jak to jest taka brygada antywszystko, to chyba jest good, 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 good. Zróbmy sobie z tego jakiś użytek, ale użytek narobiliśmy no po prostu spoko. Naprawdę gitarka. Nie no, w sumie może jakiś użytek jest, bo podłoga będzie, nie? I patrzcie, jakie to będzie ładne. To będzie magnifika, słuchaj. Możesz spać tylko w nocy. Nie, nie jest noc. I nocy. Nieważne, nieważne, nieważne. Jeszcze dwóch brakuje. Jeszcze dwóch. To będzie 4 razy 4, to powinno być 16, chyba że Minecraft zmieni moje oczekiwanie w koszmar. Nie, to nie będzie 16, nie, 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 nie. To będzie 4. A, dobra, bo to rozłożyliśmy, wiem dlaczego, dobra, bo jakby z jednego kobla się dało zrobić tyle, dobra, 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 nieważne, nie było tematu. Więc tak lecimy. Kurczę, ja nie chcę craftingu, przynajmniej zobaczyłam, ile mam jeszcze tego kamienia. Kurczę, nie mam już nic.
Karamba. Ale ładnie to wygląda, więc idziemy po więcej. W sumie myślę, żeby dookoła domku to zabrać z domku, bo w sumie ja w nocy i tak nigdzie nie łażę, nie? Więc no tylko jakieś te creepery, nie creepery. Nieważne. Myślałam, że nas te zombie, nie zombie zobaczą, nie? I będą szły tu. Ale nie. Mądrość dziecka nie jest zawsze dobra. No, a więc tak, my ogólnie to sobie będzie nam się to przepalać. Trochę tutaj pokopiemy i się pożegnamy. Wcześniej się nie zdążyłam pożegnać, bo chciałam zrobić cięcie czy coś takiego, ale wyłączyłam przez przypadek nagrywanie, nie? Ale olać. Olać, słuchajcie. Weźmiemy sobie to, weźmiemy to sobie do przepalania. Pochodnie sobie weźmiemy. W sumie ta siekiera nam teraz niepotrzebna, więc czegoż tu sobie pochodni nie możemy wziąć. W sumie nikt nie mówił, że nie możemy, ale olać, olać. Będziemy to wlewać, jak zwykle. Ale tak, żeby nie było, przepalmy to sobie, przepalmy sobie. Tylko mamy. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami z tej serii, to zostawcie tutaj subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na mojego TikToka Magister Podłoga Prosek, dajcie follow, spam, ja to wszystko oddaję, a więc my się żegnamy. Ara, ara, sayonara.